Ale mam spokój. Trudno, że teraz mi plecak.
Serio?
O co ci chodzi?
<laughs> Co robisz?
Leżę albo siedzę, no nie widać?
A czemu siedzisz albo leżysz?
Bo mam prawo.
A czemu masz prawo?
Bo zdałam prawo, bo przyszłam ze szkoły. No i?
A czemu przyszłam ze szkoły?
Po to, żebyś się pytała.
A wiesz co?
To.
Jajco. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dwa, trzy, cztery, siedem, osiem.
Kurde. To jest niesprawiedliwe. Ej! Ej!
Może swoje. O, patrz, jaki ładny masz pierniczek.
Przesadziłaś!
Widzisz tego języka?
Przesadziłaś! Przesadziłaś!
O, widzisz co po... teraz zrobię? I zaraz tak. Twoja klapki, trudno.
Nie moje!
A teraz to mój telefon.
Ej!
Oddaj to moje!
Moje!
To moje!
Moje!
Ej!
Moje! Nie oddam!
Nie spadam.
Okej, to se spadaj. Ej! Jak zaraz cię przywalę się! Ej! Ej! Ej!
Ała! Ała! Ej, zostaw mnie!
Ej!
To mój...
Moje! Moje!
Moje!
Moje!
Moje!
Moje!
A... Weź się już go!
Moje!
Nie potrzebuję go, bo to jest jakaś jedna badzieja.
Eee. O, mam telefon. Hehe, I mam telefon.
No i co z tego, ja mam lepsze rzeczy do robienia niż telefon.
Hmm. Jesteś tego pewna?
Tak.
A ja nie.
Teraz ci to właśnie popsuję.
Weź się coś ścisz. Tego się słuchać nie da.
Co z tego? Nie działa. Badzieja.
I weź już to wyłącz.
To jest wyłączone.
Nie był.
Jakieś pretensje masz do mnie?
Nie był.
O, jakie piękne paznokcieki.
I weź!
Nie.
Nie!
Nikola, ty dalej śpisz? Co to ma być w ogóle za bajzy? Co to jest? Posprzątaj to! Rusz się!
Nie moje!
No jak nie twoje? No jest twój!
Nie! Siory!
A plecak i piórnik.
Siory! Siory!
No posprzątaj to!
To nie moje!
No to jak nie twoje? No to co to na ziemi robi?
No ale to siory.
No weź, daj mi spokój. Cztery.
Co ty tu robisz? Czemu jesteś w moim pokoju?
Ale to jest mój pokój.
Nieprawda, mój. Chodź zobaczyć, nawet widzisz. Nikola, to jest mój pokój.
Ja mam na imię Nikola.
Nieprawda, bo ja.
<laughs> Nieprawda, bo ja!
Ja.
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 Ty jesteś Niksia.
Ja.
Ty jesteś Niksia.
Ja. Ale to jest skrót od Nikola.
Nie!
Tak.
Nie!
Ale jesteś.
Ty, ale jesteś.
Ej.
A ja sprzątam!
Tak, sprzątasz, już widzę. Tylko robisz bałagan, a nie sprzątasz.
Ej! A możesz mi to wsadzić?
Nie, iks de.
O, to zaraz sufit rozwalę.
Ja, ty tego nie umiesz, no normalnie.
Ała! To zaraz ci ścianę rozwalę. X D będzie.
Mam to gdzieś, to przecież twój pokój, nie mój.
Aha.
Moje klapki to tutaj robią w, twoje, w twoim tym głupim pokoju. Moja czapka, czy ty używasz dzisiaj?
Nie!
Jeszcze cała mokra, no.
Poka!
Ale jesteś.
No nie!
Mokra jest. Nie, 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 nie czujesz?
Nie! To w tym pokoju jest twoje.
Ty wiesz, że twój pokój to jest, bo ja ci go oddałam.
No i? Co?
Jeden.
A co ja robię?
<laughs>
Co to ma być? Czemu się
A coś tam to...
Ej!
kłócicie?
Ej, mama, mnie tu nie było!
Ej! Ej, byłaś!
Co to ma być? Co to ma być? Mnie tu wcale nie było.
Co to ma być za zachowanie?
Mama, to Nikola wszystko tutaj zrobi.
Nie!
To Nikola robiła ten bałagan,
Co to za bajzel?
Nie!
Proszę
nie ja.
Ale to nie zrobiłam!
zamknąć, proszę zamknąć drzwi.
Ja będę pierwsza!
Ja!
Ej, to ja miałam zamknąć drzwi.
Po pierwsze światło zaświecać.
A po...
Ale to było wszystko widać.
A po drugie zamknij się. Nie pyskuj.
Ty nie pyskuj, mamo.
A po trzecie sprzątać. Zaraz wam to do kosza wrzucę. I się skończy.
Nie sprzątam!
Powiedziałam, wstawaj i sprzątaj w tej chwili.
Le, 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 le.
Mam to gdzieś, to twoją pracę i tak dalej. To w ogóle nie przynosi dla nas pieniędzy ani nic. Patrz, ona nawet tego nie ułożyła, ani tego.
Ale co?
Tutaj wszystkie rozpierdolone.
Ja tak zawsze mam w pokoju.
Nieprawda. A w sumie tak zawsze masz bałagan. A to?
Nie.
Co to w ogóle? Na YouTube'a.
Co?
A skąd mam wiedzieć, co za badzieje tutaj trzyma? To jest twój pokój, nie mój.
Weź się... Brudem kapci.
Miałyście sprzątać.
A ty, ty patrz, wszystko jest posprzątane.
Nie pe... nie pyskuj!
Łóżko.
Nie pyskuj! Dywan rozwalony, plecaki rozwalone,
Jak
Dywan to jest posprzątany.
ubrania, łóżko niepościelone, nic nie posprzątane. Jak tu nie będzie za dwie minuty posprzątane, to wam się skończy wszystkie telefony, nagrywanie, wszystko. Dostajecie szlaban.
Ej!
No, kochana, zaraz oddzwonię. No pa. Trochę lepiej. Plecak dalej rzucony, ubrania rzucone. Tu syf, paluszki, nie paluszki. A ty co żresz te paluszki?
Nie.
Obiad, a nie paluszki. Powiedziałam. Obiad, a nie paluszki.
Chyba kolacja.
Obiad. No. Jeszcze posprawdzam, czy nie macie na pewno żadnych słodyczy. Tu nie ma. Tu, tu nie ma. Mm. No. Jak tu przyjdę i zobaczę jakiekolwiek słodycze, to dostajecie szlaban.
Mhm. Mhm.
Co to było?
Nic?
Mówiłam! Nie żreć tych słodyczy. <laughs> Jeszcze lepiej. Zabieram. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma.
He, he.
Chodź. Oddawaj to. Jeszcze raz. Jak zobaczę, to macie całkiem szlaban. Na rok.
Mhm.
Ty już masz szlaban na cały rok.
<laughs> Dziękuję, ale to nic nie zmienia. To nic nie zmienia. Dziękuję za słodycze. To nic nie zmienia. Do widzenia. Chowam to. Nie ma żadnych słodyczy.
A gdzie są te słodycze?
Nikola, gdzie byłaś?
Eee, w sypialni?
Po co?
Po coś?
Po co?
Zgubiłam taki.
Oh my god. No. Oddawaj to.
No.
Czekaj, wody się naleję.
No widzimy, jak schowała słodycze. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Puste. Karma dla kota. Smaczki dla psa. Gdzie ja ona schowa te słodycze aż? Ała! Hmm. Tortilla. A może tutaj?
Przepraszam panią, co pani tutaj robi? Czego pani szuka? Nie ma żadnych słodyczy.
Niczego.
Proszę do pokoju do spania.
Niczego.
Jest druga w nocy. Do pokoju do spania, już! Migiem, raz, raz, raz. Pyk, pyk. Raz. Gdzie na pole? Do spania!